Przed Panem Bogiem, skąd ja mam wiedzieć, za kogo ja jestem odpowiedzialny?
Ja jestem tutaj tym pastorem i żona jest skarbnikiem, a dzieci są w chórze.
A jak nie jesteś w ogóle gotów przyłączyć do zboru, to nie proś o chrzest.
Witam Was w kolejnym odcinku programu Pokolenia. Chcielibyśmy dzisiaj dotknąć tematu członkostwa w zborze i kościołów domowych. Czyli co sprawia, że na przykład grupa biblijna staje się kościołem, że staje się zborem, czy grono chrześcijan, które spotyka się tak po prostu w domu w tygodniu, można ich nazwać kościołem, czy członkostwo takie formalne, od którego chyba dzisiaj w większości już się odchodzi w kościołach ewangelikalnych, czy jest ważne, czy raczej jest to jakiś relikt przeszłości. Więc jak to było z tym członkostwem w kościele, jak to jest z tymi kościołami domowymi, jak to było kiedyś, jak to jest dzisiaj. Zapraszam do podzielenia się waszymi refleksjami.
A było to tak, że członkostwo w zborze, we wspólnocie było czymś oczywistym, formalne.
Formalne członkostwo. Formalne mam na myśli, że człowiek jest wpisany na listę, jest jakaś deklaracja członkowska i tak dalej.
Tak, tak. Więc sam przeszedłem przez tę procedurę, bo byłem chrzczony przecież świadomie, się czasem mówi w wieku świadomym. Ja byłem świadomie chrzczony, a to też robi różnicę, to tak przy okazji. Ale jakby no, dla mnie osobiście to nie był problem, to nie był wyczyn, to była oczywistość, że jestem częścią widocznej wspólnoty, decyduję się być widzialnym członkiem tej wspólnoty, ofiarującym, witającym, ktoś czuje uścisk dłoni, bo jestem fizycznie, bo jestem obecny, bo przyjmuję na siebie zobowiązania też, wspierania moich braci, sióstr. Wiem, kto mnie pogrzebie, udzieli mi pogrzebu, bo <laughs> jestem częścią zboru, więc nie jestem obcym człowiekiem. I wiele innych dobrych właśnie takich profitów wiąże się z tym, że jestem częścią wspólnoty formalną. Był jakiś później problem z tą listą. Ja nie chcę być na liście. Taki, ja nie miałem z tym kłopotu, ale byli ludzie, którzy przychodzili już do mnie jako do pastora, że oni właśnie tak chcą, że duchowo tak chcą, ale że fizycznie to nie chcą się określić, bo nie rozumieli, oni rozumieli to tak formalnie. Lista, tu jakbyś zapisał się do partii czy do organizacji, tak to rozumieli. Ja Kościół rozumiem organicznie, więc mi to bardzo pomogło i pomaga. Więc dzisiaj ludziom też tłumaczę właśnie tę organiczność, <clears throat> ten związek między jedną częścią ciała Chrystusa, a drugą częścią ciała Chrystusa. I teraz decydować się, czy chcę być palcem, czy chcę być, no kimś jestem, jeśli jestem, bo może nie jestem i mam opór do tego, żeby być częścią. Może mam pychę w tym, żeby nie poddać się wspólnocie, pewnej dyscyplinie wspólnoty, żeby ludzie nie widzieli, co ja robię, może się boję, może pielęgnuję grzech. Jeśli nie, to nie ma problemu i jakby nigdy mnie nie ograniczało członkostwo. Czułem się dobrze i zawsze zachęcałem ludzi do tego, żeby byli częścią tej lokalnej, jak mówimy, widzialnej wspólnoty. To ma samo dobro. No. Także ja nie rozumiem do końca ludzi, którzy unikają związku, bo przecież my tutaj nie żenimy się na całe życie, za mąż wydajemy, tylko akurat mieszkam w Warszawie, mam te 5 lat studiów, czemu nie określić się do tego, żeby wspomagać i być widoczną częścią ciała Chrystusa, która się udziela właśnie w tej wspólnocie. Może dołączę do tych tam kilkuset osób, na przykład w Warszawie, którzy chodzą tak, wiesz, to tu, to tam, takie obchody robią tego i w zasadzie nigdzie nie są użyteczni, no, nie mają wpływu, ani też nie chcą, żeby ktoś miał wpływ na nich. No, może to jest pomysł, ale to nie był pomysł dla mnie.
To ja chyba też, kiedy się nawróciłem, to miałem taki moment, że miałem opór do chrztu, bo uznałem, że przecież skoro się nawróciłem i jestem z Chrystusem, jestem zbawiony, to po co się chrzcić? No ale ktoś tam miał dość czasu, żeby z godzinę siąść z Biblią w ręku. Po prostu stwierdziłem, że Bóg chce ode mnie chrztu. No tak, już doszedłem do tego, że chce ode mnie chrztu, to nie dyskutowałem z Panem Bogiem. Tylko jak mam się ochrzcić, to się ochrzczę i koniec. Natomiast jak już się ochrzciłem, to też dla mnie było oczywiste, że chrzczę się w tym zborze, więc do tego zboru chcę należeć. I jakby było to dla mnie taką zupełnie oczywistą, naturalną jakby konsekwencją tego. Natomiast też oczywiście spotkałem się później z ludźmi, którzy nie chcieli się chrzcić i powiem szczerze, że mnie to zastanawiało. No dzisiaj już trochę bardziej jakby rozumiem takie sprzężenie, moim zdaniem, widzialności i niewidzialności. Jeśli ktoś do mnie dzisiaj na przykład by przyszedł do pastorze, ja chcę się ochrzcić, ale nie chcę być członkiem waszego kościoła, to bym powiedział to: drogi bracie, droga siostro, jeśli się prawdziwie nawróciłeś, to pozostań w tej niewidzialnej obszarze, który Bóg zna.
Nawróciłeś się? No to należysz do Chrystusa. Ale jeśli z tej niewidzialnej sfery chcesz wejść w widzialną, historyczną, to przepraszam, jako kto ja ciebie chrzczę?
Tak jest.
Ja cię chrzczę jako członek tej konkretnej wspólnoty, która należy do Chrystusa. A do czego cię chrzczę? No do przynależności. Przynależności nie tylko Chrystusa niewidzialnego, ale Chrystusa, który jest głową tej wspólnoty. Więc skoro ja cię chrzczę, to przecież nie chrzczę cię prywatnie, tylko chrzczę cię w imieniu Jezusa Chrystusa jako członek tej wspólnoty. Więc jeśli się nie jesteś gotowy czy gotowa przyłączyć się do tego zboru, to idź sobie do zboru, gdzie jesteś gotów się przyłączyć. A jak nie jesteś w ogóle gotów przyłączyć do zboru, to nie proś o chrzest. I tyle. To jest bardzo proste. I ludzie gdzieś próbują mieć ten chrzest, bo go wyczytują z Biblii, ale nie chcą jakby podjąć jakby tych skutków, które się z tym wiążą. A skutki są takie, że przynależysz do jakiegoś zboru. Tak jak bardzo fajnie to powiedziałeś, nie na całe życie. Przecież możesz się przenieść gdzieś do innego zboru. W każdej chwili.
Oczywiście.
Ja nikogo nie będę na siłę trzymał u nas w zborze. Ale nie rozumiem takich wolnych elektronów, którzy chcą mieć chrzest, ale nie chcą nigdzie należeć. No to po prostu nie jest biblijne. A taki werset, który tutaj sobie zapisałem, który moim zdaniem wskazuje na członkostwo bardzo wyraźnie. Trzeci moment dyscypliny, jak ktoś rozrabia w kościele, najpierw sam na sam, potem z bratem bądź siostrą, a jeśli by ich nie usłuchał, powiedz zborowi, czyli jakąś określoną grupę, tak, a nie nie wiadomo kogo. A jeśli by zboru nie usłuchał, niech będzie dla ciebie jak poganin i celnik, cokolwiek byście rozwiązali na ziemi, będzie rozwiązane w niebie. To oznacza jedną rzecz, że to jest jakieś wykluczenie społeczności w tym momencie. No ale jak można wykluczyć kogoś ze społeczności, jeśli nikt wcześniej do tej społeczności nie dołączył?
Dodałbym więcej nawet w 1 Koryntian apostoł Paweł mówi: wybierzcie karę i wybierzcie taką karę, za którą będzie większość głosowała. Czyli oni nawet muszą wiedzieć, ile ich jest liczebnie, aby ustalić, jaka jest większość. Potem w Dziejach Apostolskich, kiedy ludzie się nawracają, jest napisane, a Pan codziennie pomnażał, a w innym miejscu jest dodawał do ich liczby. I niektórzy bibliści mówią, że to właśnie sugeruje, że oni wiedzieli, jaka jest, ile ich jest, bo powiedzieli, jaka to jest liczba. Więc kiedy ktoś mi mówi, no, że członkostwo nie jest biblijne, no to ja odpowiadam, że okej, nie ma jednego fragmentu, w którym jasno jest nakazane członkostwo, ale z perspektywy i Nowego, i Starego Testamentu jasnym jest, kto należy do jakiejś społeczności, wspólnoty, a kto nie. W Izraelu to już w ogóle było bardzo jasne, bo to było narodowe w Kościele. Jak dla mnie członkostwo formalne zdecydowanie jest bardzo biblijną rzeczą i wynika z ogólnego nauczania Nowego Testamentu i różnych fragmentów, które razem połączone wskazują faktycznie na to formalne członkostwo.
Masz też w Dziejach Apostolskich takie ten, że zwołali zbór. No to kogo oni zwołali?
Tak.
No, kogoś musieli zwołać, no.
No i dokładnie. Dla mnie to członkostwo też jest ważne jako członka zboru, jako pastora zboru. Jako pastora zboru, dlatego że przed Panem Bogiem, skąd ja mam wiedzieć, za kogo ja jestem odpowiedzialny jako pastor? Kto jest w tym tymi owcami, które Pan Bóg mi powierzył, abym się nimi opiekował? No wszyscy chrześcijanie, którzy do mnie przyjdą, wszyscy ludzie, którzy do mnie przyjdą, w jakimś sensie tak, ale myślę, że moją pierwszą odpowiedzialnością są właśnie członkowie tego konkretnego zboru. I jako członek zboru, o kogo ja powinienem się najbardziej zatroszczyć? O wszystkich ludzi mam się troszczyć? No to jest nierealne. Myślę, że najbardziej powinienem się zatroszczyć właśnie o tych, którzy są częścią tego zboru. Skąd wiem, kto jest częścią? No między innymi z członkostwa. I bardzo też mi się podoba, jak apostoł Paweł pisze do Tymoteusza w pierwszym liście, aby zatroszczyć się o wdowy. I daje tam bardzo formalną listę. I mówi na listę wdów wciągaj kobiety, które są takie i takie i takie i nie wciągaj takich, które są takie i takie i takie. On nie mówi przecież o wdowach z całego miasta, on mówi o wdowach ze zboru i nawet o bardzo konkretnych wdowach, bo pokazuje, jakie tam mają być te formalne rzeczy i nawet dodaje, że na listę wdów, więc jest tam formalna lista. Więc dla mnie ta formalność jest i duchowa, i przede wszystkim pomaga w takim normalnym życiu chrześcijańskim i wydaje mi się, że wynika z nauczania Nowego Testamentu. No a co z tym tematem grup biblijnych? Kiedy grupa biblijna staje się zborem? Czy kościół domowy, gdzie kilka osób się spotyka wspólnie, dajmy sobie na to w niedzielny poranek, możemy nazwać ich kościołem, zborem?
Wiesz, nauczamy, że, bo to jest taki ciekawy temat, nie zero-jedynkowy, niestety. Mówimy, że pierwszym kościołem to jest nasza rodzina. No, nauczamy, że to jest mamy odpowiedzialność przede wszystkim za swoją rodzinę, jako za ten pierwszy kościół. Więc jakby troszkę diagnozujemy, że ta rodzina jest kościołem. Oczywiście w kontekście to mówimy, tak? Nie w sensie instytucjonalnym, takim zorganizowanym, że teraz ja jestem tutaj tym pastorem i żona jest skarbnikiem, a dzieci są w chórze. <laughs> Nie w tym sensie, ale że mamy taką odpowiedzialność za siebie duchową, spotykamy się, modlimy, czyli robimy pewne czynności, nawet i śpiewamy, bo często się zdarzało, kiedy nasi chłopcy byli z nami, że mieliśmy takie nabożeństwa domowe. Czyli byliśmy de facto w takim sensie, nawet tak jak wejdziesz, to zobaczysz, że oni mają nabożeństwo, ktoś to rozpozna. Ale byłbym daleki od tego, żeby no, tworzyć też takie twory tylko dlatego, że kilka osób się spotka no, na grupę biblijną, to żeby to też tak w sposób taki sformalizowany odczytać i godzić się, że teraz każda grupa jakby, no bo te kościoły takie, nie pamiętam nazwy, kościoły komórkowe, to się mówiło, że no tak No, były podejmowane w historii różne próby, żeby oprócz tej kongregacji dużej, żeby jednak te twory takie właśnie jak kościoły komórkowe, grupy biblijne, domowe, żeby były jakby równoległe do ważności do tej kongregacji większej. Więc z mojego punktu widzenia jest to trudne do powiedzenia, że tak albo nie, że to no, nie może tak być albo może tak być. W takim sensie wszystko zależy, co leży u podstaw tego. Czym się ludzie, czy to są ludzie anarchiści, którzy nie pójdą dlatego, że ty jesteś pastorem, albo w ogóle, że pastor to jest persona non grata, bo są tacy, którzy pastor to w ogóle to jest niebiblijne, nie nowotestamentowe, więc my będziemy mieli tutaj grupę i bracia będą usługiwali. No, zależy od motywacji. Jeśli ktoś ma dobre motywacje, to będzie spotykał się w domu, na grupie domowej i nie wzgardzi tą wspólnotą, tą eklezją w większym wydaniu, ale określoną.
Myślę, że tutaj właśnie to jest ważne, dlaczego? Dlaczego ktoś się spotyka w domu? I myślę sobie, że no, powody mogą być bardzo różne, od bardzo duchowych po bardzo nieduchowe. Czyli może być tak, że ktoś po prostu nie ma, nie wiem, zboru w najbliższym promieniu 30 km, czy 40, czy 50. I spotykają się bracia, nie wiem, nawet z kilku zborów może na grupę biblijną w tym samym miasteczku czy wsi, żeby mieć społeczność ze sobą. No, bardzo dobrze. Ale dobrze by było, żeby oni byli też członkami gdzieś swoich zborów, gdzie tam się spotykają powiedzmy raz na miesiąc, może jeżdżą, może dzisiaj częściej, bo już jak mają auto, to łatwiej im pojechać. Więc to są takie sytuacje jakby, no, wynikające z, widać jakie jest życie i jaka jest motywacja. Natomiast chyba dzisiaj taki jest trend właśnie, który wszystko, co zewnętrzne i wszystko, co uporządkowane, nazywa religią i czymś złym. Myślę, że to nie jest ani biblijne, ani prawdziwe, dlatego że tych samych ludzi spotykamy, jak podpisują umowy o ubezpieczeniu samochodów, jak, nie wiem, kupują na własność mieszkania. I tu jakoś nagle ta formalność im nie przeszkadza, no bo chodzi o pieniądze, bo chodzi o dziedziczenie, bo chodzi o zwolnienie od podatków. Więc jest w tym jakaś obłuda moim zdaniem, jakaś taka rozszczepienie rzeczywistości. Myślę sobie, że jeśli chcemy traktować poważnie na przykład to, żeby nasze wnuki miały budynek, który my dzisiaj budujemy, no to jak to zabezpieczyć? No musimy mieć jakąś własność, musimy zbór mieć jakąś podmiotowość, musimy się troszczyć w nadziei, że te kolejne pokolenia będą sobie też z tego błogosławieństwa czerpać. Tworzymy jakąś wspólną, no, tożsamość prawną, no bo jak to inaczej nazwać, tak? A jeśli chcemy ustalić na przykład, co jest herezją, a co nie jest herezją, to musimy jakieś wyznanie wiary stworzyć. A jeśli chcemy się spotkać, nie tylko nasz zbór, ale zbór trzy ulice obok, który szanujemy i w Gdańsku, i w Szczecinie, i w Węgorzewie, i w Białymstoku, i gdzie tam jeszcze, to musimy jakoś ustalić pewne zasady, jak się spotykamy, kto jest naszym reprezentantem, jak są ci reprezentanci wyłaniani. A jeśli chcemy na przykład jeszcze jakichś koordynatorów stworzyć, którzy będą pewne rzeczy robić, i jeszcze chcemy im jakieś pieniądze powierzyć, co też wydaje się rozsądne, jeśli chcemy, żeby to działało, no to znowu musimy jakieś zasady postwarzać, więc to nie są rzeczy złe. Ja myślę, że to są rzeczy normalne, dobre i pewne procedury po prostu no, muszą być ponazywane. Zresztą w Biblii też mamy listy polecające. Dlaczego list polecający? Dlaczego co Duch Święty nie może działać inaczej? A dlaczego Duch Święty nie może działać przez list polecający? Też jest Boże działanie, więc myślę sobie, że oczywiście jest zawsze ryzyko przerostu formy nad treścią, to jest prawda. I jakby ja się zgadzam z tym, że to jest zagrożeniem, ale tak samo, ale jakby samo zagrożenie nie oznacza, że rzeczywistość jest zła. Tak samo można przerost formy nad treścią zrobić w małżeństwie. Tak samo niektórzy tylko mówią, że to jest tylko papierek. To nieprawda. Ale czy zdarza się, że jest tylko papierek? Zdarza się. No więc to jest zagrożenie, ale prawdziwość zagrożenia nie oznacza, że rzeczywistość sama w sobie jest do odrzucenia. I tyle. Trzeba być świadomym tych zagrożeń i pewne rzeczy robić.
W takich klasycznych protestanckich kościołach i Calvin, i Melanchthon pisali o tym, że prawdziwy kościół to jest ten, w którym zwiastuje się czyste Słowo Boże i w którym należycie sprawuje się sakramenty, w sensie chrzest i wieczerzę pańską.
I sprawuje dyscyplinę.
I właśnie, ale to baptyści zaczęli to dodawać i to się pojawia w londyńskim wyznaniu wiary, czyli takim pierwszym poważnym, dużym baptystycznym, że do tego dochodzi właśnie sprawowanie dyscypliny i członkostwo.
Ale reformowani chyba Jan Łaski to wprowadził.
I to tak, jako dyscyplina, ale baptyści wprowadzili, że dyscyplina, no bo jak mamy mieć dyscyplinę, to musimy wiedzieć, kogo dyscyplinujemy, więc musi być formalne członkostwo.
Tak.
I wydaje mi się, że to są dobre wyznaczniki na to, co sprawia, że grupa biblijna zaczyna być zborem. Nie uważam, że jeśli ktoś nie jest zalegalizowanym prawnie związkiem wyznaniowym, to nie jest kościołem. Nie, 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 to państwo o tym
Broń Boże.
tego nie określa. Określa to właśnie, myślę, że Pismo Święte. I faktycznie, jeśli pojawia się właściwie głoszone Słowo Boże, czyli prawdziwe, bez jakichś właśnie tych herezji, czy takich poważnych zabrudzeń i tak dalej, właściwie głoszone Słowo Boże, do tego, że oni gotowi są chrzcić innych ludzi, właśnie nie tylko dlatego, że chrzest jako po prostu nakaz, ale chrzest jako ukazanie, że kogoś przyłączamy do ciała Chrystusowego. Do tego dbają o Wieczerzę Pańską, która znowu nie jest tylko rozumiana jako jakaś mistyczna więź z Chrystusem, ale też jako potwierdzenie, że my należymy do siebie nawzajem. I właśnie w tym się pojawia dyscyplina, no bo jeśli to jest grupa biblijna, no to co możemy powiedzieć? Ty, Mateusz, nie możesz przychodzić do jutra na grupę, bo głosisz nieprawdę. No nie. No musimy mieć jakieś członkostwo, żeby móc siebie dyscyplinować, co widzimy jasno w Piśmie Świętym.
Wspólną tożsamość jakąś.
Tak, to wtedy to zaczyna być Zaczyna być Kościół, niezależnie od tego, czy on jest zalegalizowany, czy niezalegalizowany, ale faktycznie ma jakąś swoją odrębną istotę, jest jakimś odrębnym bytem. I z tego naturalnie potem rodzą się jakieś denominacje, kiedy jakieś zbory podobnie myślą, to łatwiej jest być razem, więc też nie uważam chyba też nie, że denominacje są czymś złym. Znowu oczywiście może być przerost formy nad treścią, ale generalnie myślę, że jeśli nam to służy dobrym rzeczom, to też Pan Bóg w tym jest.
No i też myślę, że to jest jakaś forma jednak wyrażenia jedności i owocna. No, chociażby kwestia taka, że jak jakiś zbór baptystów potrzebuje, nie wiem, 100 tysięcy na duży, poważny remont, no to jest szansa przy tych 100 zborach, że te pieniądze się jakoś pojawią. No i jakbyśmy tak mieli na Facebooku rzucić, no to się nie znamy. A tutaj się znamy od wielu, wielu lat, spotykamy się i wiadomo, znamy braci, znamy siostry, wiemy, gdzie to jest, wiemy, że to będzie trwało, wiemy, że to będzie gdzieś tam, jak żadnej wojny Pan Bóg nie dopuści, to będzie z nami i tak dalej. No to są taki...
I tak, żeby jakby też nie wynikało z tego, że duży jest lepszy, a ten mały jest jakby ma deficyty albo nie do końca spełnia warunki, to żeby też no, cały czas mieć na uwadze zarówno i w tej dużej strukturze, jak i pojedynczej grupie domowej te kwestie motywacyjne. Dlaczego ludzie przychodzą? Dlaczego ludzie organizują się w grupę domową? Dlaczego są zborem? Dlaczego są kościołem? Dlaczego pastor jest pastorem? No te rzeczy i jeśli tutaj jest rozdźwięk i źle rezonuje względem Bożego Słowa, a nie organizacji, którą tworzymy, tylko Bożego Słowa, no to i w tym małym tworze, i w tym dużym tworze może być niebezpieczeństwo, ale jeśli ten mały twór właśnie jest praktyczny, to co ty powiedziałeś, że mają daleko tu, tam, no to jest łaska, że mogą się spotykać właśnie w tej grupie, ale zachowywać też takie pragnienie do tego, żeby być częścią takiego widzialnego kościoła, wspólnoty, która sobie służy i pomaga i powoduje, że możemy dalej przejść w tym marszu wiary.
No właśnie, ja nie mam nic do dodania.
Amen.
Mateusz? Mateusz, masz coś do dodania?
Ja się zgadzam z wami.
To jak wy coś macie do dodania, to napiszcie nam w komentarzach. A tymczasem zachęcamy do tego, że jeśli jesteście ludźmi wierzącymi, ufającymi Jezusowi Chrystusowi, byście dołączyli do zborów, a jeśli jesteście częścią jakichś zborów, to abyście o te zbory się troszczyli i oglądali Pokolenia na Baptyści TV, lajkowali, subskrybowali i udostępniali. Do zobaczenia w następnym odcinku.